Informacja do wsparcia kanału. Tutaj po tej stronie Tomasz Rączkowski, zawodowy przewodnik po Krakowie, i chciałem Was tutaj zaprosić na ten specjalny program dotyczący wsparcia. Po kliknięciu na niego zobaczycie tam naklejki w różnych kolorach, od zielonych poprzez żółte po czerwone. Pierwszy stopień to Kraków, czyli tu byście się stali takim ekspertem od Krakowa, na zasadzie takiej przewodnickiej po prostu bym was poprowadził. Dziękuję sobie karty. Ten y, drobny vlog właściwie będzie w formie live streamu, będzie w tym okienku wsparcie. Stąd robię pod kątem tego taki króciuteńki live, bardzo krótki. Bardzo ważne są subskrypcje. Dziękuję, ale myślę, że to, to w końcu złapię, w końcu to L T E. Subskrypcje, polecenia mojego kanału i lajki, moi drodzy, to najważniejsze. Now short information in English, because I've got the first supporters. Hello Window. I only short live from the main market square, the, you know, the temperature plus thirty-four degrees Celsius in the shade. But uh, I, I ask you about the support. You know, there's a special button lower, uh, support, and there's only two euros the cost per month. And the first uh, step is the, the we say sticker uh, color green. And uh, uh, for people that they are join my uh, program, you know, there are few people just already. I do the special tours, and you will you, you will get like a guides, <laughs> you know. <laughs> the, that's why this short live is going to the special button support. You know, there's only technical, you know, information. Okay, uh, I very appreciated your recommendation, you know, likes, and uh, especially subscriptions. You know, there's a very strong. Okay, <laughs> that was just something broken. Okay, take care, bye bye, and see you on the next, next unexpected places.